Spakowani, ruszamy na wycieczkę na granicę zachodniopomorskiego. Zobaczymy, co będzie. Gdzie będziemy? Zobaczymy. Będzie mycie. Superba, to by czystym był. Polerowanie. Szmatka z lam nowosądeckich. Najstarsi górale to wiesz, oscypków robią takie rzeczy. Aha, no tak. Tutaj jeszcze ta soczewica leci, czy tam inna serwatka. Takim pedantem to już się trzeba urodzić, słuchaj. Trzeba wytrzeć, żeby się kurz nie przykleił. Przez 500 km. A tutaj jest reklama, która pokazuje, że nie warto myć samochodów. Czysto, to nawet tej kobitki nie widać. A tutaj proszę, brudna kobitka, jaka ładna.
A gdzie ta czysta?
No właśnie już się wyczyściła, już jej nie ma wcale. To jest jakaś mara. Trzeba iść, jak tak w nocy patrzysz, to jakieś oczy ze ściany. Dobra, chowaj tą pierwszą szmatkę, teraz druga z włókien jedwabników. 25 godzin później.
Żeby coś widzieć. Dzień dobry. Ile? 9,90. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Jak 10 zł, to mów, że dasz 8 albo 5.
Dzień dobry. Ojejku, mogę dać 17. Nie? Nie puści mnie pani. Dziękuję, do widzenia.
Czyli nie 10, tylko 19. Nie.
Na mapie to jest zielenina. Na mapie jest zielono w tym miejscu.
Słuchaj, ta kreska na mapie to nie była droga, tylko linia wysokiego napięcia.
To jest pierwsza na Piotry.
No to super.
No powiem ci, że...
No, hopie.
Chłopie, i tu są znaki.
Słuchajcie, patrzcie na to. Jak to tutaj wygląda? Jest kapliczka. No ale, no tak, czy to jest ta droga, tak? Czy to jest jakaś następna?
Tak. Na Piotry. Tak, to jest ta droga.
No to w naszej oblasti takich rzeczy nie ma.
No to u nas takich rzeczy nie ma.
Ty, a to jest słup graniczny? Pomiędzy DDR-em a PRL-em?
No dobra, no terenowy super. Chuj, nie przejedziemy.
No nie, tam już się piach zaczyna. Ty, normalnie oni mają takie drogi tutaj. Patrz pan.
I to jest droga na Piotry, to był znak normalnie. 8 ton, chłopie, i ogień. I po piachu jedziesz.
Asfalt, panie! Asfalt! No to teraz to już kurczę 300 na godzinę. To się nazywa Jabłonka Stara, jakby ktoś nie wiedział. Koloryt lokalny.
Samo.
Mamy skrzyżowanie.
Prr. Czekaj, zobaczmy, co tu jest napisane. Jabłonka Stara. No, to wiemy, gdzie jesteśmy.
Taka sytuacja na froncie.
To nawet na Podlasiu, w okolicach Białegostoku nie ma takich rzeczy.
Takie rzeczy tylko za Poznaniem.
Rybojady.
Co masz?
Rybojady tam są. Na konferencję.
Tą drogą po lewo będzie pałac, w pałacu recepcja.
No, klucz na kartę. Co my tu mamy? Po pierwsze, szafa. Fajnie. Telewizor. Palić nie można, standard. Lustro weneckie. Pewnie nas podglądają. Małe okno, ale zawsze. Tak się prezentuje nasz sprzęt DX-owy. Radio na dwójkę 70. Laptop do emisji cyfrowych. ICOM, proszę bardzo. No i żebyśmy z głodu nie pomarli. Jedzenie i jeszcze jedno jedzenie. No to zdrowie za szczęśliwy przyjazd i pobyt. Słuchajcie, taka sytuacja następuje. Eko dla zielonej kultury. Wegetariańskie mydło. Proszę bardzo. Dbamy wspólnie o nasze środowisko, proszę bardzo. Dobra, przenosimy to, tak? Tak tutaj wylądowała wczoraj sofa. Chyba zostało to podjęte w kilka osób. Ten temat, żeby tutaj się zjawiła.
Tak oto się otwiera pokrowiec garnituru. Tutaj na tym szwie się otwiera, on jest taki otwieralny. I tutaj na rzepie też się tak otwiera. O.
To jest biodegradowalne po prostu, wiesz?
To jest biodegradowalne, bardzo porządne.
Co tu się stało? Coś się popsuło. I nie działa. Wystarczy kobiecą ręką dotknąć.
A tutaj robią metę, tak?
Heisenberg.
Tutaj była kiedyś sofa. Fioletowa.
Ostała się pustka.
Ostała się pustka.
Pustka i smutek.
Pamięć po sofie. Dlatego, że sofa znajduje się tutaj. Znacjonalizowana. Nieplanowana gospodarka przestrzeni. Proszę, jak się to wszystko pięknie smaży. Taka jak trzeba. Z cebulką. Pyry z gziką, czyli przysmak Wielkopolan. Pastuch elektryczny. Teraz pytanie, czy jak się dotkniemy tego, czyli to jest dwubiegunowy, czyli trzeba się dotknąć tego i tego. Jeden i drugi biegun. A tak poza tym to jest pięknie, polanka normalnie jak w Windowsie XP. Ogrodzenie elektryczne, czyli mieliśmy rację. Powiedz nam, Krzysiu, co tu jest? Co tu widzisz?
Schab zawijany w boczku.
Немножко. O, dziękuję bardzo. Piękny burgerek. Będziemy próbować, co tu się dzieje. Podobno burgerek z dzika. Zobaczymy, jaki dziki ten burger. I fryteczki.
Z batatów.
Dobra. Kurczę, sos. Jakby suszonych śliwek. Burger takiej jakości, że naprawdę.
Warto?
Bardzo dobry sos. Sos śliwkowy, ale to spokojnie możesz z Johnem Burgerem konkurować.
Prosiłbym jeszcze jedno.
Jeszcze jedno ciemne.
Takie.
Niech spojrzę. Proszę. Proszę cię bardzo.
Co jest zapisane?
Nie wiem, czy tyle złotych PLN-ów masz nawet, człowieku. Za mało.
Really?
Idziemy w tym momencie na konferencję, na kolację końcową, także dzisiaj już ostatni dzień, jutro wyjeżdżamy. Zobaczymy, co będzie, jak będzie. Witamy piękny nowy dzień. Kici, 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 kici. Patrzcie, jaki piękny pawian. Ciekawe, czy coś przemówi. Taś, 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 taś. Taś, taś, taś.
No niezły ma pióropusz.
No. No pawian gada, jak ja już od niego odszedłem. Wynoszenie tego dobytku tutaj. Opuszczamy ten dobytek. Jeszcze tylko obiad i lecimy.
O, jak fajnie.
Doszliśmy. Z 20 godzin posiedzimy tutaj i wrócimy na dół. No wysoko trochę.
Weź mi strzel fota.
Wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów podaje SQ9 Natalia Jadwiga Ludwik łamany przez Paweł. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Już cię nagrywam! Nie ma problemu. Jutro na YouTubie. Kawa mrożona, jak to wygląda? Czy to jest jakąś bitą śmietaną, czy czym to jest?
To jest bitą śmietaną.
DMR-y się odzywają. Wywołanie, wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów podaje SQ9 Natalia Jadwiga Ludwik łamane przez Paweł. Proszę pokazać, jaki jest stan ławek. Stan ławek jest taki. Nieużywane, nie wolno na nich siedzieć, bo by się jeszcze poniszczyły. No. Za świeże. Także nie ma jak. Trzeba na stojąco podziwiać morze. Lodowy dwurożec. Ty, widziałeś jaki ta włókno szklane faliste? Jak na PKS-ach w latach 90. Udało się nam znaleźć nocleg na dzisiejszą noc, 120 zł. Także znalazła się osoba, która chciała nas tylko na jedną noc przenocować. Tam już szumi.
Ciebie to wjechaliśmy,
W poszukiwaniu biru. Ty to, człowieku, masz kompas wewnętrzny, taki jak gołąb.
Zakupili dary Boże, będziemy spożywać. Coś pięknego, swojsko, piździ jak w Kieleckim. Przewaga czarnych kotów na wydmach również. Czarny kot łamie zakazy i chodzi po wydmach. Chociaż nie wolno. Jaki piękny, to jest kawałek Jowisza.
Tak, to jest księżyc Jowisza.
Zostaw go tutaj. Tak jest. Siedzimy. Proszę bardzo. Takie tutaj artykuły spożywcze. Będziemy zaraz degustować. Nasza kolacja. Ćwir, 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 ćwir. Taś, taś, taś. Kłe, kłe, kłe. Dla tych, co nie oglądali filmu Hitchcocka Ptaki, one na nas patrzą. One na nas patrzą, ja wyczuwam ich przemoc. Patrz, on się porozumiewa. On coś mówi. O chopie!
Żeśmy sobie przejebali.
Dobra, dobra, kurwa, będziemy osrani. O kurde, ty. Nic ich nie rzucamy. Cicho, nie ruszajcie się. To były tylko ćwiczenia. Ty, ale zobacz, jak one się rozmnożyły w momencie. Hej, hej. Ptaszku. Hej, hej, popatrz się tu. Tu się popatrz. Hej, hej, hej. Hop, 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 hop. O, mniam, mniam. Dobry piasek, dobry piasek, dobre kamyszki. I tak oto rozmnażamy mewy. Z jednej 20 albo i lepiej. Tutaj pan zbiera różne rzeczy metalowe. Właśnie zaraz wpadliśmy na pomysł, żeby z takim siewnikiem przed nim iść i rozsiewać na przykład śrut z wiatrówki albo inne małe elementy. Proszę bardzo, 22:01 i tak wygląda pogoda 21 czerwca 2017. Już za chwilę, za 2 godziny Noc Kupały się rozpoczyna. Także najdłuższy, najdłuższy dzień w roku. Pożyjemy, zobaczymy. Będziemy skakać przez ogniska.
Prosiłbym krowę zboczoną i do tego Pepsi. Możesz już wyjść. Zapraszamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. A tu jest druga. Jakby trzeba było, jakby trzeba imigrantów przemycać.
Czekaj, może się jeszcze. Czekaj.
Nie, tu są półki, to wiesz co, tutaj niemowlaki trzeba poukładać, wiesz?
Aha. Aha, to.
Proszę zobaczyć, jak tutaj żyć. Projektanci no nie przewidzieli, że tutaj ludzie mogą być trochę dłużsi. No i no nie ma szans, nie ma szans. Także stopy pod brodzikiem. W brodziku. No niestety. Langosz, ale w Polsce widzę z dodatkami, z czerwoną papryczką. Wytłumacz się, Krzysiu, co wziąłeś za piwo?
Najzwyklejsze, jakie mieli.
No ja rozumiem, jeszcze czarny kot, ale biały kot, który wygląda jak mały biały kot.
Ale jest czarny, weźmiesz sobie jako drugie.
Proszę bardzo, Karcz Via Polska. Znana karczma tutaj. Czeski film. No nie, może obchód albo coś. No nie dostaniemy się. No udało się, jakimś cudem się udało. Dzień dobry wieczór. Myśleliśmy, że nam się już nie uda. Ale ja rozumiem, pierwsza faza snu ciężka. Mogliśmy, ale dostaliśmy się do hotelu, także będziemy mogli teraz my się położyć spać. Szczecin ewidentnie dzisiaj mówi, żebyśmy sobie jechali do domu w cholerę stąd, bo w Szczecinie pada. W Szczecinie prawdopodobnie pada zawsze. I to właśnie denerwuje w Szczecinie. W Szczecinie denerwują również światła, na których się nie da przejść naraz na zielonej fali, nawet w deszczu.
10. Okej, dziękuję.
To jest mój faworyt. Bananowy. Zawijamy się już. Pogoda nas przegoniła. Pada w Szczecinie, oj pada.